Rok tysiąc pięćsetny. Europa właśnie stawia pierwsze kroki na drodze do dominacji światowej, wysyłając pierwsze wyprawy do Nowego Świata. De facto był to pierwszy krok na uczynieniu cywilizacji łacińskiej fundamentem współczesnego, globalizującego się świata. Tylko czy w tysiąc pięćsetnym roku było to tak oczywiste jak dziś? Właśnie tej kwestii będziemy przyglądać się dziś. Jak to się stało, że Europa zdominowała świat? Zacznijmy od tego, że rok tysiąc pięćsetny to nie jest najlepszy moment dla Europy. De facto żadne imperium europejskie nie staje się światową potęgą. W tym właśnie okresie potęgą stają się Osmanowie, którzy właśnie wkraczają w swój złoty wiek. Europejczycy, cóż, co najwyżej mogą się poszczycić tym, że zakończyliśmy rekonkwistę na Półwyspie Iberyjskim. I jak się tak szczerze zastanowić, to w tym czasie, poza tym jednym sukcesem, mamy właściwie same problemy. Liżemy rany po najazdach Mongołów. Dopiero co niedawno zakończyła się plaga Czarnej Śmierci. Wciąż trwają liczne wojny lokalne, niektóre przeciągają się już wręcz na całe stulecia i de facto nie jesteśmy nawet wielką potęgą ekonomiczną. Przez najbliższe dwieście pięćdziesiąt lat sześćdziesiąt sześć procent światowego P K B będzie produkowane przez dwie potęgi azjatyckie, czyli Indie i Chiny. W związku z tym ktoś mógłby zapytać, dlaczego Europa? Cóż, moja racjonalna odpowiedź brzmi: mapa. W tysiąc pięćset siódmym roku Martin Waldseemüller dowiedział się o jakimś mało jeszcze znanym Włochu, który podobno rozpowiada o tym, że odkrył nowy ląd. Zaciekawiony całą sprawą zdecydował się z Włochem spotkać i tak właśnie poznał Amerigo Vespucciego. Poprzez analizę jego notatek kosmolog nanosi na mapy nieznany dotąd ląd, który w żaden sposób nie przypomina wschodniego wybrzeża Azji, który opisywał chociażby Marco Polo czy kupcy podróżujący jedwabnym szlakiem. Przez najbliższe kilka lat mapa szaleńczo się w Europie popularyzuje, a w tysiąc pięćset piętnastym roku pojawia się jej najbardziej znana wersja, tak zwana mapa Salvatiego. Dlaczego powiedziałem, że mapa może być symbolem nadchodzącej potęgi Europy? Bowiem mapa ta stanowi przyznanie się do czegoś, do czego nie przyznała się jeszcze nigdy żadna wielka cywilizacja. Nie wiemy wszystkiego. I właśnie to konkretne wyznanie, że nie wiemy, stanowi pierwszy etap do dominacji światowej Europy. Rozbudza w nas bowiem pewną potrzebę posiadania wiedzy, zrozumienia tego, czego nie rozumiemy i mógłbym nawet bronić opinii, że był to pierwszy akt rewolucji naukowej. I oczywiście, zanim ktoś zacznie teraz głośno krzyczeć, ja wiem, że rewolucja naukowa to jest raczej tak osiemnasty dziewiętnasty wiek. Właśnie wtedy pojawiają się tak rewolucyjne idee jak chociażby fizyka Newtona czy Ewolucja gatunkowa Darwina. Ale gdyby nie rozbudzenie naszej ciekawości kilka wieków wcześniej, rewolucja ta nie mogłaby mieć miejsca. Ale dobra, wracajmy do tematu. Dlaczego w sumie zwykła ciekawość stała się fundamentem przyszłej potęgi europejskiej na świecie? Na to pytanie możemy odpowiedzieć na dwa sposoby. Przez naglącą konieczność, aby zrozumieć, jak funkcjonuje dany klimat albo jakie jest ukształtowanie terenów, które właśnie podbijamy, byliśmy w stanie lepiej się do nich przystosować niż mieszkający już tam tubylcy. Drugi argument jest zaś taki, że byliśmy po prostu gotowi na spotkanie z nieznanym. Pierwszą kwestię, którą poruszyłem, chyba najłatwiej będzie mi opisać, pokazując, w jaki sposób korona brytyjska de facto zasymilowała Indię. Bo powiedzcie mi, jak to jest, że subkontynent, który zamieszkuje trzysta milionów Hindusów, został zdominowany przez zaledwie dwieście tysięcy żołnierzy, urzędników i przedsiębiorców z Wielkiej Brytanii? Odpowiedź brzmi, byli po prostu ciekawsi na temat samych Indii niż sami Hindusi. Na ten przykład przeciętny urzędnik, kiedy przybywał z Wielkiej Brytanii do kolonii indyjskiej, musiał przez trzy lata uczestniczyć na wykłady na uniwersytecie w Kalkucie. Czego się tam uczył? Ano, miejscowego języka, tradycji, kultury i obyczajów. Dzięki temu był lepiej w stanie zrozumieć to, w jaki sposób funkcjonują Hindusi i w jaki sposób funkcjonuje cały subkontynent, lepiej niż jego mieszkańcy. Dlaczego to dało tak wielką przykładę? No cóż, opiszmy to na czymś bardziej konkretnym. W tysiąc osiemset drugim roku rozpoczyna się wielki spis geodezyjno-kartograficzny Indii. De facto sześćdziesięcioletnie prace dają Brytyjczykom ogromną wiedzę na temat tego, w jaki sposób jest ukształtowany subkontynent indyjski, gdzie występują lasy, gdzie występują góry, ale także na przykład, gdzie występują zasoby naturalne. Dodatkowo daje im to wręcz bezcenną wiedzę dotyczącą tego, gdzie lokować przyszłe linie kolejowe, albo na przykład w jaki sposób wykorzystać ukształtowanie terenu na wypadek, gdyby Hindusi podnieśli bunt przeciwko koronie. I w ten właśnie sposób przez całe sto pięćdziesiąt lat Brytyjczycy lepiej znają tereny Indii niż Hindusi, którzy swoją wolność odzyskują dopiero w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku i de facto dopiero wtedy zaczynają sami interesować się tym, jak funkcjonuje ich własny subkontynent. Drugi argument, który przytoczyłem, łatwo pokazać na historii, którą już poniekąd opowiedziałem. Na podstawie historii upadku wielkich cywilizacji Indian na początku szesnastego wieku. Jak wspominałem, w tysiąc pięćset dziewiętnastym roku Cortés przybywa do wybrzeży Meksyku i napotyka kilku Indian, którzy są przedstawicielami Imperium Azteckiego. Przedstawia się jako wysłannik króla Hiszpanii, który pragnie pertraktować z ich władcą i prosi o zaprowadzenie siebie i swoich ludzi do pałacu ich własnego cesarza. I gdyby wówczas Aztekowie choć trochę interesowali się tym, co dzieje się poza granicami ich kraju, zapewne dowiedzieliby się o tym, że zagładę Hiszpanie przynieśli już kulturom, które zamieszkiwały obszar Karaibów. Dodatkowo wiedzieliby też, że królowie w ogóle całej Europy w tamtym okresie bardzo rzadko sankcjonowali tego typu wyprawy. Cortez, jak i wielu innych konkwistadorów, byli po prostu awanturnikami, którzy zbierali bandę ludzi i chcieli się bardzo szybko wzbogacić. Gdy Corteza zaprowadzono już do cesarza Montezumy, ten błyskawicznie wybija jego straż przyboczną i de facto przejmuje władzę, oczywiście tak jakby z ukrycia. Jednocześnie uczy się lokalnej kultury, języka i tradycji. Stara się także zrozumieć, jakie koneksje polityczne występują w Imperium Montezumy, dzięki czemu jest gotów na odparcie buntu, który po roku wybucha, aby obalić europejskich tyranów. Tylko w tym momencie było już po prostu za późno. Do tego momentu Europejczycy posiedli już niezbędną wiedzę, aby ten bunt odeprzeć. Mógłby nawet bronić tezy, że Cortez nawet bez swojej przewagi technologicznej poradziłby sobie z buntem Indian, bowiem zrozumiał nie tylko, w jaki sposób funkcjonuje ich państwo, ale rozumiał także wspomniane już przeze mnie koneksje polityczne wewnątrz Imperium Azteków. Wiedział, że Aztekowie uciskali całą masę plemion lokalnych, które mógłby wykorzystać do walki z buntownikami, oraz znał doskonale ukształtowanie terenu, co oczywiście działałoby na jego korzyść podczas wszelkich manewrów wojskowych. I prawda jest taka, że gdyby Inkowie w tamtym okresie mogli na przykład obejrzeć C N N, prawdopodobnie zorientowaliby się w sytuacji. Wiedzieliby, że przybyszom nie wolno ufać. Byliby wobec nich agresywni i nieufni. No ale oczywiście nie byli ciekawi tego, co nieznane. Nie przyznawali się do swojej niewiedzy, byli zamknięci w swoich granicach. No i, no i wpadają na ten sam fortel. Ważna rzecz, Cortez przybył do Meksyku, mając ze sobą pięćsetkę ludzi. Pizarro, który przybywa do Imperium Inków zaledwie dziesięć lat później, ma już ze sobą ledwie stu sześćdziesięciu ośmiu żołnierzy. Tylko że oprócz tych żołnierzy ma ze sobą jeszcze coś. Wiedzę na temat tego, co Cortez odwalił dekadę wcześniej w Imperium Azteków. Tak więc przybywa, przedstawia się, prosi o zaprowadzenie siebie do ich przywódcy, a potem odpala mu się Terminator. I to właśnie moim zdaniem jest wielki sekret stojący za wielkimi podbojami i późniejszą dominacją Europejczyków nad światem. Fakt, że przyznawaliśmy się do naszej niewiedzy, a przez ciekawość, która z tego braku wiedzy płynęła, byliśmy gotowi, żeby stawić czoła nieznanemu oraz aby lepiej rozumieć zdobyte przez nas terytoria i podbite ludy. Prawda jest taka, że kiedy głębiej się nad tym zastanowimy, to nasza przewaga technologiczna nie odegrała w tych wszystkich podbojach tak ogromnej roli, jak nasza ciekawość. No bo powiedzcie mi, co dałaby broń palna siedemdziesięciu tysiącom angielskich żołnierzy w Indiach, gdyby musieli powstrzymać nagle bunt Hindusów, których mogłoby być nawet sto milionów? Albo dajmy na to podbój Chin. Co dałaby nam nasza przewaga technologiczna? I praktycznie nie było. Chińczycy znali już broń palną, mieli całkiem dobrze zorganizowaną administrację.
No i byliby przynajmniej w teorii gotowi stawić nam czoło. Ale jednak to my zdominowaliśmy tak Indie, jak i Chiny. I w przeciągu tych kilkuset lat po naszych podbojach byliśmy w stanie stać się tą taką czołową siłą gospodarczą świata. To Europejczycy i Amerykanie zaczęli wytwarzać połowę światowego P K B, podczas gdy Chiny w dwudziestym wieku zaczęły produkować mm, około pięć procent światowego P K B. No dobra, przyznam, papcio Mao dołożył do tego swoje pięć groszy. Faktycznie Chiny podupadły także przez drenujący ich system komunistyczny. Jednakże jeśli się przyjrzymy historii Chin i wydarzeniom takich jak na przykład wojna opiumowa, to przekonamy się o tym, że upadek Chin był procesem, który trwał de facto przynajmniej dwa stulecia. Chińczycy jako gospodarka podupadli i nie byli w stanie podnieść się z tego upadku przez kilka stuleci, podczas gdy Europa stale umacniała swoją pozycję światową. Teraz Chińczycy zaczynają nadganiać Europejczyków i robią to bardzo szybko, ponieważ moim zdaniem przyjęli wreszcie do wiadomości coś, co Europejczycy przyjęli już pięćset lat temu. Nie wiemy wszystkiego. Wybadajmy, czego możemy się jeszcze nauczyć. Podobnie jak Europejczycy, Chińczycy teraz zaczynają powoli nanosić kolejne tereny na puste obszary swoich map myśli. No cóż, wielkie dzięki za wysłuchanie dzisiejszego materiału. Jak zwykle zapraszam do subskrybowania, komentowania, lajkowania, udostępnienia tego swoim znajomym. No i tak jak zwykle widzimy się już wkrótce. Widzimy się w świecie, który podbiją Chiny, no bo nie łudźmy się, jesteśmy już tylko karłem reakcjonistycznym, który zostanie pokonany przez wielką komunistyczną potęgę wschodu.